Siemanko widzowie, witajcie na moim kanale. Znowu dzisiaj drugi odcinek. Tak jak mówiłem, o 12 będzie nowy odcinek, więc teraz lecimy druga praca, czyli <clears throat> rybki. Lecimy teraz na rybeczki kochane. To są najlepsze rybeczki. Rybeczki można łowić ile chcesz. Nie ma limitu. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, lecimy. Pyk, drifta tu wyjebiemy. Codziennie ją pierdolę. Ona rucha mnie na stole. O kurde. Fiu, tu, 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 tu. O, tu, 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 tu. Dobra, i tak. Subskrypcja, like, komentarz i będzie kolejny odcinek, tak jak wcześniej. Więc dawajcie, dawajcie, łapeczki, łapeczki i będzie kolejny odcinek, nie? A więc teraz lecimy na rybeczki. To bym musiał opchnąć chyba. To jest taki szrot już. Nie wiem, mi się już tak chujowo nim jeździ tak jakby. Nie wiem czemu. Codziennie ją pierdolę. Ona rucha mnie na stole. Odwiedzam długa wsteczny, proszę o paczkę prezesowi ostateczny. Odchodzę na nie, na nie, na nie. Piję sobie kole, ona rucha mnie na stole. Codziennie ją pierdolę. Kurde, tak szczerze, lecimy tędy. W to wyjdę. Czy dostanę bana? Ahaha. I wiecie co? Wczoraj jakiś dwóch kastratów mnie zajebało i zajebali mnie nożem, bo nie umieli się bić na pięści. Kastraty ulane. Ja pierdolę. Jak mnie wkurwiają takie kastraty jebane w dupę. Przyjechali jakąś G-klasą zjebaną. Kurwa mać. Takie kurwa kutasy, nie? Jak widzę takich kutasów, nie? Ja pierdolę, aż mi się niedobrze robi, nie? Ajajaj, ajajaj. Ile jeszcze będę jechał tym złomem na te rybki, no. 590 osób. Dobra. Okej, okej. Tylko dlaczego nie ma 1300, 1400? A ile? Ej, jak będziecie oglądać ten film, to napiszcie w komentarzu, ile było kiedyś osób tak przez kilka dni, taki maksimum. Dwa koła było kiedyś? 1800 ja pamiętam, że było raz. 1800 czy 1900?
1500 nawet? 1800 chyba. Nie wiem, nie pamiętam. Codziennie ją pierdolę. Berlin to on ma przejebane. Za chwilę pewnie przypierdolą ten serwer. <clears throat> Kurde, chrypę dostałem ludziska, no. Kurw. Zaparkuję tego złomatu? Dobra, zaparkowałem. Teraz się wpierdolę nim tutaj. Codziennie ją pierdolę. Dobra. Pyk. Codziennie ją pierdolę. Elo mordy.
Siemanko.
Siema, siema. Biorę mu ryby. Kurwa, nie mam przynęty. Ja pierdzielę. No i teraz sobie połowimy, tylko ile mam jeszcze, mam przynętę w bagaju. No tego właśnie się spodziewałem, że jej nie mam. Kurwa mać. No dobra, trudno. Codziennie ją pierdolę. Nie wiem, ja lubię tą taką, to... Dobra, no to połowimy tak, no trudno. Tylko co... O kurde, kukurydzy mam na więcej. No dobra, to lecimy z kukurydzą. Kukurydza, kukurydza, pizda, nacina, nerica. Ananasik, ananasik, ananasik. No i teraz sobie połowimy rybki. Połowimy sobie rybeczki. I potem... Co potem zrobić? Jechać na level trzeci chyba rybek, bo dzisiaj raczej bije, kurde, ten trzeci level, choć nie wiem. <clears throat> Codziennie ją pierdolę, on mnie na stole. La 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 la. Łowimy se tu rybki, la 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 la. Ty, ale dziwny jest ten Redux, bo czemu jest zielona woda, a nie niebieska? Takie trochę dziwne, ale no dobra, no dobra, no dobra. Codziennie ją pierdolę. Nie wiem, czy wiedzieliście, nie? Ale jak teraz wyłowię rybę, <clears throat> to wam pokażę takie coś. Można dostawać 2 expa za wypuszczenie ryby ogólnie. Zaraz wam pokażę. Codziennie ją pierdolę. <coughs> Sorry, że tak kaszlę, ale się przeziębiłem.
Patrzcie. Łowię se tu rybę, nie? No kurde, dalej. Mogę szybciej wyłowić tą rybę, czy nie? Piję sobie kolę, ona rucha mnie na stole. No dalej. Ile można łowić jedną rybę? Patrzcie. Jak weźmiecie tutaj zabierz, klikniecie, to dostaniecie jednego expa, nie? A jak klikniecie wypuść rybę za jednego expa, to dostaniecie dwa expa, patrzcie. Mam 547, nie? I patrzcie. Pyk, nie? I teraz będę miał 549, dokładnie, tak myślałem. Więc bardzo dobrze. No i ten, i Sigma. O Jezu, o szybko to poleciało. Piję sobie kolę, ona podaje mi na sole. Ty, ale brat ma fajne włoski. Codziennie ją pierdolę. <clears throat> Kurde. <clears throat> On ma chrypę tej. Chrypę taką mam, że ledwo mówię. Podaje głowę, codziennie ją pierdolę. <sighs> No. I ten. No i 200 Majestic Coinów potem dostanę. Nie. No w sumie. Zobaczmy, co mogę zrobić za 200 Majestic Coin. Dobra. Pyk. Jak będę miał 225 Majestic Coinów, to sobie kupię tą skrzyneczkę chyba. No i 300, no i git. Gitara, nie? No tu. Uuu, ulala! To mi takie coś tu wyleciało. To jak będę miał 300, to zakręcę sobie, zobaczymy, co wyleci. Jak wyleci coś fajnego, to pewnie wyleci coś fajnego i wyleci pewnie to. A za to będę mógł kupić sobie tego 90 klocków, więc mi się to bardzo opłaca, bo zbieramy na naszą rodzinkę. Czyli Major Rodzinka będzie się nazywała, bo już wymyśliłem imię dla naszej rodzinki. Major Rodzina się będzie nazywała. 100%. Nie wiem czemu, ale się tak będzie nazywała. I musicie wbijać do jej koniecznie. O ile nie usuną serwera.
O ile nie usuną serwera, nie? Bo zanim ja zarobię bańkę, kupię chatę, no to... No to może troszkę zająć, nie? Więc no. Codziennie ją pierdolę. Kocham mówić to słowo. Codziennie ją pierdolę. Pierdolę, pierdolę, pierdolę. Codziennie ją pierdolę. Sorry, że tak to powtarzam, ale nie wiem, <laughs> podoba mi się to słowo. Dobra. Ile mam FPS-ów? 60. Mało. Kurde. Czekajcie. Czekajcie, muszę coś zrobić. Chwilka, chwilka. O, dobra, jestem. No i teraz łowimy sobie rybeczki. Rybeczki, rybeczki, kochane rybeczki. No, zarobię, znaczy nie zarobię, tylko wbiję trzeci level. Pojadę na trzeci level i co wtedy? I wtedy będzie wtedy. A wtedy będzie wtedy. Mordy, to wam dzwoni telefon. Chyba im, nie wiem. O, był ten idealny dźwięk, ten taki taki idealny dźwięk, czyli to oznacza, że będzie 6 expa. Yes. To mi się podoba, no. <clears throat> Kurde. 6 expa? Kurde. Życie umierać. <laughs> Ja mający 3 400 śmierci. <laughs> Kurde. I jedno zabójstwo. <laughs> O, pyk. 3 za 6 wypuścić? 3 za... Nie, biorę, bo to mogę sobie sprzedać. No tak, ten, nie sprzedam nic i nie zarobię. Kurde, muszę znaleźć jakąś rodzinkę. Wbijam 600 i lecę jakąś rodzinkę sobie znaleźć. Albo 600, nie, no 600 nie chce mi się. Nie chce mi się na razie łowić, tak szczerze. No bo niby łowienie jest fajne, no ale... Co tak szczerze się fajnego robi? No nic, właśnie. Łowi się tylko. I zarabia, nie? <clears throat> Tam się nie chce, kurde, stać cały czas i kurde łowić tylko. Ech.
Tak mi się wydaje, czy nie pójść na Grand RP. W sensie Rage MP. No tam jestem naprawdę bogaty. Dobra. Dobra. Pokażę wam w sumie zresztą. Zresztą wam pokażę teraz. Bo czemu by nie? Ale to w następnym filmie, czyli za chwilę dosłownie. Dobra. To widzimy się w następnym filmie.